No dzień dobry wszystkim, witam Was z Warszawy. Jestem teraz w Warszawie. Byłem sprawdzić, jak tu wygląda apartament. Dom Saski, tak się nazywa. Wiele apartamentów w takim bloku. Tam będę miał wynajęty i zobaczymy. Na razie jeszcze nie jest gotowy, ale idę teraz na miasto, tutaj na, do Warszawie, żeby coś się działo, żeby były jakieś atrakcje. No, mm, trzeba coś zjeść przede wszystkim w ogóle. Mm, zobaczycie, będzie na pewno ciekawie. Będzie też spotkanie, a z kim to się e, przekonacie. A z tytułu albo z miniaturki to <laughs> na pewno będziecie, będziecie widzieć też, ale dobra. Będzie kiedy będzie. No nic, cieszę się bardzo, że jestem właśnie w Warszawie, dawno tutaj nie byłem. No i co, zapraszam na tego dzisiejszego vloga. Jestem teraz na przystanku, trzeba zaczekać na autobus, który przyjedzie za parę minut i jadę w kierunku Złotych Tarasów. Jestem w pobliżu Pałacu Kultury, który jest tam za mną. Przede mną Złote Tarasy, zmierzam do celu. E, Warszawa robi naprawdę wrażenie. Piękny dworzec centralny. No i trzeba się zastanowić, jak tutaj przejść. A jest tu przejście. Myślałem, że trzeba dołem iść. Nie, można iść górą, także dobrze, trzeba iść, bo mamy zielone. No, tym przejściem na drugą stronę, bo mi się pomyliły kierunki trochę i tu mamy Złote Tarasy, a za mną Pałac Kultury. No i proszę bardzo, jesteśmy w Złotych Tarasach. O, tutaj idzie nasze zamówienie i jestem, spotkałem się, uwaga, z kim? Kasia, polska mama W S A. Normalnie nie do wiary, że <laughs> doszło do tego momentu, doszło do spotkania.
Tak, bardzo się cieszę.
Yy.
Nareszcie się spotkaliśmy w realu.
Tak, a nie tylko transmisje na żywo, nie tylko filmy wspólne, w końcu była okazja, możliwość, żeby się zobaczyć na żywca, jak to się <laughs> mówi. Dobra, zjemy sobie tutaj i pogadamy, a później się jeszcze odezwiemy. Pojedliśmy, sushi było naprawdę dobre. Fajnie się rozmawiało tam w restauracji. Wyszliśmy teraz z tych Złotych Tarasów i idziemy, e, ja idę tutaj z Kasią i z jej siostrą do hotelu, bo idą się zameldować. No i pomogę też zanieść torbę, którą, którą mają też ze sobą. No i co? I później zobaczymy, co dalej. Proszę, tutaj idzie Kasia przede mną z siostrą. Więc <laughs> dobra, drałujemy do hotelu. Jak to trzeba iść do tego hotelu? Odnajdziemy się, czy się nie odnajdziemy, co?
No trzeba będzie, no.
Polska mama W S A.
Trzeba będzie się odnaleźć.
<laughs> Trzeba będzie się odnaleźć, dobra. Patrz tam na tą mapę dobrze. Proszę bardzo, unboxing hotelu. Bynajmniej to nie jest nasz hotel, to jest hotel, w którym będzie stacjonować Kasia z siostrą i z chłopakami. Tutaj wam pokażę, jak wygląda.
O, jest duży telewizor, łóżka, no naprawdę wygląda to obiecująco.
Gdzie tu jest walor? No ja dzisiaj naprawdę...
No, rzeczywiście, widok ładny tutaj, ładny z, z okna na Warszawę. Proszę bardzo, tutaj sama y, y, zainteresowana youtuberka popularna.
No, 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 już popularna to.
<laughs> Popularna, tak. Tak, na zdrowie.
Poczekaj, no na zdrowie, na rok.
No, no rok. <laughs> Dobrze, czekamy.
Poczekaj, na rok musi być.
<laughs> Będzie, będzie na rok, będzie...
To po, po rumuńsku jest na rok na zdrowie.
No rok, no rok, na zdrowie po rumuńsku, tak, będzie po prostu wzniesiony toast, musi być <laughs> na jednym, na drugim kanale.
Piwko rumuńskie z Rumunii dostałam od Rafała i testujemy. Na rok.
No rok, na zdrowie.
On nagrywa ze swojej kamery, ja ze swojej.
Tak. <laughs>
Proszę siostra, spróbuj. Dobra?
No to dobrze, to się cieszę, że smakuje.
Tak, ja nie jestem smakoszem piwa, ale
Nie jesteś
Żeby
powiem ci,
smakoszem piwa?
cię za to, za to piwo nie zablokowali.
No. <laughs> Nie, nie, ja często piwa pokazuję w tym, we vlogach.
Dobre. I zepsuł mi się w ogóle...
Dobra. Co się zepsuło?
A,
<laughs> Wyszliśmy z hotelu, idziemy teraz na miasto. Wszystko się będzie rządziło swoimi prawami, nic nie jest zaplanowane.
tak.
Zobaczymy, jak będzie, co będzie, ale będzie na pewno fajnie i ciekawie. Tak jak spaceruję tą Warszawą, to naprawdę robi takie fajne wrażenie. Nowoczesne miasto, piękne. E, zobaczcie ten budynek, który jest przede mną. Troszkę zbliżę się, żebyście mieli okazję zobaczyć ten budynek zaraz, bo muszę tu palcem pokazać. Tam, tam przede mną. Naprawdę robi wrażenie.
A dobrze, że mieliśmy basen, bo...
Tak, mieliście basen w Chorwacji. Opowiadaj, jakie wrażenia na wakacjach, jak było w Chorwacji, jak jest w Polsce, stęskniłaś się za Polską, za Gnieznem.
Tak.
Mów coś.
Stęskniłam się w Chorwacji, było super.
Super było?
E, fajnie było, dobrze, że mieliśmy basen, bo nie wszystkie te ośrodki miały baseny, no bo plaże to są raczej tam kamieniste.
Mhm. Tak. Mhm.
Więc e, no nie za bardzo by to było tak na plażę, chłopcy nawet nie chcieli za bardzo chodzić, poszli tylko na jet ski i tam parę razy się wykąpaliśmy, ale ogólnie e, woleli właśnie na basenie.
Tak. Mhm. Tak. Mhm.
No a w Polsce no wszystko pięknieje, bardzo do przodu wszystko idzie w porównaniu na przykład do Ameryki.
Tak. Mhm. Tak, poważnie?
No i co? No, no tak, wszystko tutaj jest.
Mhm. No tak.
Nowiuśkie, Warszawa piękna, już nie pamiętam kiedy byłam ostatnim razem, z Jamesem chyba pięć sześć lat temu.
Mhm. Tak.
Tak więc no ładnie, ładnie, wszystko ładnie.
Super. A, a jak Gniezno? Jak wrażenie?
Gniezno też fajnie. W ogóle pociągi nasze to ojej, już wszystko po angielsku napisane, po polsku.
Tak.
No i w ogóle tutaj w tych złotych tarasach.
Mhm.
Także fajnie jest takie bardzo, można się wszędzie zorientować i na autostradach, gdzie jak jechać, bo jest w miarę wszystko dobrze, tak logicznie.
Tak. Mhm. Tak. Mhm. Jeszcze jesteście parę dni w Polsce. Jakieś plany?
Tak.
A, no, chcieliśmy na, do Poznania jeszcze wpaść, na Maltę.
Ale byliście.
To jest taki, na termy maltańskie.
Aha, aha.
Na termy maltańskie.
Mhm.
No i e, byliśmy w molu, w, w galerii.
Mhm.
Ale tak, chcieliśmy właśnie na, nad jezioro jeszcze może gdzieś. No i tak okolicz, y, okoliczne różne tam, tak, może miejsca, okolice.
Rozumiem. Mhm. Tak. To będzie, będzie e, taki rzewny moment, jak trzeba będzie opuszczać Polskę i wyjeżdżać, nie?
No tak, no tak.
No tak, jak zawsze. Jak mama.
Co?
Ma mama, wszystko dobrze, tak?
Tak, tak, mama dobrze.
E, była z wami też w Chorwacji, widziałem.
Tak, ostatnio napinała samochodzikiem, więc się wszyscy, <laughs> więc się wszyscy dziwili, że mama, o, starsza kobitka, ale jeszcze jeździ, tak.
Pozdrawiamy mamę, bo wiem, że mnie ogląda też. <laughs> Mhm. No to dobrze, to dobrze.
Wprawdzie jak Hołowczyc, ale jeździ. <laughs> Ja się boję z mamą jeździć.
<laughs> No to nieźle.
Na drodze.
Dobra, chodźmy gdzieś, zobaczymy, gdzie tu dojdziemy. Idziemy teraz ulicą Chmielną gdzieś w Warszawie, w kierunku sta- no właściwie Starówki, tak, krakowskiego przedmieścia, także mamy z buta jakiś kilometr jeszcze. No i zobaczymy, jak tam będzie. Byliśmy na lodach, na kawie, także było bardzo sympatycznie. Posiedzieliśmy też, pogadaliśmy, no i cały czas tak miło leci czas, że nawet nie wiem kiedy już tak zleciało, już się robi wieczór właściwie, także ten, ale jeszcze, jak to się mówi, szczęśliwi ludzie czasu nie liczą, więc mamy go trochę. No i zobaczymy, jak będzie dalej, spacerując tutaj jeszcze ulicami Warszawy. Jak tam, Kasia, jakie wrażenia?
Dobrze.
Dobrze, <laughs> dobrze się czujesz? Powiedz mi, jak jesteś, jesteś zaskoczona, że w ogóle zobaczyliśmy się, że, że była ku temu okazja?
Tak, nogi mnie bolą trochę. No tak, no bo wiadomo, że wiesz, no ludzie planują, a nigdy nie wiadomo, co wyskoczy, także fajnie, że my, my mieliśmy w planach jechać do Warszawy, no i jakoś żeśmy tutaj się spotkali, także bardzo fajnie.
Tak? No tak. Mhm. Tak. No dokładnie, ja też.
Jak się chce, to, to się może.
Tak, no właśnie, trzeba tylko chcieć, trzeba tylko chcieć. Ja, ja y, myślałem, że przyjadę do Gniezna i do Poznania, ale gdzieś tak się potoczyły po prostu tutaj te, żeby mieliście w planie wycieczkę do Warszawy i ten.
No. Tak.
E, także ja nie żałuję też, że tu przyjechaliśmy w Warszawa, jak Warszawa, no byłem, może w Gnieźnie e, o, o tyle byłoby fajniej, że, że jeszcze nie byłem, że nie widziałem i, ale jeszcze co się nie odwlecze, co się odwlecze, to nie uciecze, a tu jest siostra.
A to jeszcze będzie okazja na pewno. Czy to nie uciecze? Dobry, cześć.
Cześć, <laughs> pozdrawiamy wszystkich, tak?
Pozdrawiamy, tak.
Idziemy nowy świat, nowy świat w kierunku krakowskiego przedmieścia. No i tak to wygląda, tak pokazuję, no bo nie wszyscy też e, mają okazję być w Warszawie. Lubię pokazywać miejsca, w których jestem. No i żebyście ogólnie widzieli, jak to wygląda.
Jestem już w apartamencie, bardzo miłe spotkanie z Kasią, z jej siostrą. Naprawdę się tak cieszę, że się spotkaliśmy, ale o tym to będę jeszcze za chwilę mówił. Teraz chciałem Wam pokazać, jak tutaj wygląda to miejsce, w którym będę stacjonował. Nie jest za duże, ale jest naprawdę fajne. Wygląda naprawdę tak ten, no to jak widzicie, tak? Tutaj jest taki aneks kuchenny, można coś sobie przygotować. Jest duże łóżko, jest też oczywiście jakaś szafka, telewizor, klimatyzacja, co może być przydatne. I wyjdę też na balkon, żeby Wam pokazać. Później Wam pokażę łazienkę na sam koniec. Tutaj na balkon się wychodzi i jest taki też mm, tarasik, tylko pani mówiła, żeby trzeba uważać, żeby się nie zaczasnąć na nim, bo jest tylko klamka od tej strony, <laughs> więc trzeba będzie uważać. No i tu się wychodzi tak jeszcze na zewnątrz, także e, no tak to się tutaj przedstawia. Proszę, tak się przedstawia łazieneczka, też nie jest duża, ale naprawdę wygląda przede wszystkim tutaj czysto e, i no i ładnie, naprawdę ładnie. No i teraz sobie tak tutaj e, usiądę i chwilę do Was chciałem powiedzieć, e, jak to było dzisiaj na tym spotkaniu, bo uważam, że było naprawdę przesympatycznie, bardzo super było e, z Kasią, z jej siostrą Agnieszką. Naprawdę, no spędziliśmy ładnych parę godzin razem. To, co widzieliście na vlogu, to widzieliście. No i ten, w ogóle reakcja Kasi też, jak przyszedłem tam do Złotych Tarasów, tam do tego sushi, no to było takie wielkie <laughs> wow, że, że się zobaczyliśmy. Naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, tak jak mówię jeszcze raz, dzięki wielkie Kasia, dzięki Aga za spotkanie, bo no, było Was miło zobaczyć na żywo. Oczywiście no, siostrę Kasi, no to tak nie, nie miałem okazji za bardzo wcześniej, ten parę razy gdzieś tam pokazała się na vlogach, ale uważam też, że jest przesympatyczna dziewczyna. Też naprawdę super się z nią gadało, także, także bardzo się cieszę, że poznałem właśnie też Agę. No a z Kasią, no to tak jak widzicie, tak nagrywali, nagrywaliśmy dużo jakichś filmów razem, czy też jakieś żywce, czy shorty i tak dalej. Wspólnie powstało tych materiałów na, na różnych <laughs> kanałach, które prowadzimy. E, także no, dla mnie doświadczenie takie, no, że naprawdę no, coś, coś takiego no, fajnego, tak, że można było w końcu w takim realnym świecie się zobaczyć, a nie tylko, wiecie co, przez WhatsAppa gdzieś tam rozmawiać, czy jakieś takie właśnie przez tego e, YouTube'a tylko tak kontakty. E, Jednak żywi ludzie, żywe bijące serca, dusze, które nam towarzyszą, no to się miały okazję fizycznie spotkać.
Porozmawiać ze sobą, spędzić czas, pójść trochę tutaj po mieście, po Warszawie, no bo cały czas, cały dzień gdzieś chodziliśmy, spędziliśmy miło ten czas, tak jak mówię. No i tak jak bym sobie tego jeszcze życzył, żeby po prostu kiedyś była jeszcze okazja to powtórzyć. Czy ja pojadę za mną do U S A, czy, czy ten i z Karimem, nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć, raczej nie po drodze jest to, żebyśmy pojechali tam, musiałaby to być jakaś podróż życia, żeby się tam wybrać, bo nie jest to też takie łatwe i finansowo i w ogóle. A prędzej była właśnie okazja do tego, żeby można było się spotkać właśnie tutaj w Polsce i dla mnie no to było takie oczywiste i normalne, że no nie ma po prostu takiego problemu, żeby przyjechać do Warszawy. Ja miałem w planie nawet wcześniej, żeby przyjechać do Gniezna, bo nie widziałem Gniezna wcześniej, bo chciałem zobaczyć też to miasto, przy okazji i podjechać też do Poznania i zobaczyć Poznań. No ale wyszło jak wyszło, spotkaliśmy się w Warszawie, bo Kasia planowała też tą podróż tutaj do Warszawy, no i z racji tego, że oni zostają jeszcze do przyszłego tygodnia, no to to był odpowiedni moment i odpowiednie miejsce, żeby się po prostu spotkać. Tak, ja jeszcze chciałem powiedzieć jedną rzecz dzisiaj tutaj w tym vlogu, że robiłem krótką transmisję na żywo tam z krakowskiego przedmieścia na drugim kanale i tam jedna widzka, Ena dokładnie, pisała, kiedy spotkanie z Kasią. A Kasia stała praktycznie koło nas i to nie jest tak, że ja chciałem okłamywać widzów czy coś mówić, tylko po prostu Kasia mnie poprosiła, żebym, że chce zrobić niespodziankę na kanale, że się spotkaliśmy i żebym na razie ani nie pokazywał jej na żywcu, ani, ani po prostu no, no, publikował też vloga za wcześnie, tak, no bo chciała jakoś pierwsza to zrobić czy coś, więc ten vlog jak się już pojawi i wy będziecie mieli okazję zobaczyć, no to u Kasi już pewnie na kanale pojawiło się, pojawił się materiał, w którym ja byłem, no i dlatego też po prostu tylko z tego powodu nie powiedziałem, że, że, no, no, że się zobaczyliśmy, tak, no ale to było takie no, zamierzone, ale nie, nie tak, żeby kogoś tu, nie wiem, specjalnie okłamywać czy coś, no po prostu tak powiedziałem, bo ten, a teraz wyjaśniam, jak to było w rzeczywistości, no bo akurat teraz jak tu jestem w Warszawie i tu jak to krakowskie przedmieście, ten, ale jakbym powiedział, no Kasia tu stoi koło mnie, mamy wspólnych widzów, wiecie o co chodzi, wspólni widzowie nas oglądają, no i już nie byłoby takiego e, szoku czy jakiejś niespodzianki tak zwanej w momencie, gdybym powiedział na transmisji na żywo, no, że spotkaliśmy się, tak, więc dlatego e, chciałem, chciałem to, to tak <laughs> po, powiedzieć po prostu, że ten, no, że, że zażartowałem sobie w ten sposób, że ja, ja nie wiem, kiedy Kasia będzie w Warszawie. Możecie sobie popatrzeć tam na tego <laughs> żywca, że, że tak powiedziałem, no i tak to wyszło po prostu. No. E, kto to zrozumie, to zrozumie, kto nie zrozumie, no to już trudno, to, to ten, tak jak mówię, nie miałem złych intencji, tylko po prostu chciałem, żeby, e, tak jak już to wyjaśniłem wcześniej, żeby się pojawiła taka Mm, tak z zaskoczenia, że się po prostu spotkaliśmy. Także to wyjaśniam tutaj teraz. Dobra, plan jest taki, że jeszcze idę do sklepu coś kupić, bo tutaj w tym zakwaterowaniu nie ma jako takich śniadań. No jest jak jest, tutaj trzeba sobie coś przygotować, więc chcę kupić coś na śniadanie. No i zobaczymy się e, dopiero w dniu jutrzejszym. No i dzień dobry, trzeba wyjeżdżać z Warszawy. Wszystko co do-, dobre szybko się kończy. No i teraz plan jest taki, że jadę w Świętokrzyskie na wieś. E, zatrzymam się jeszcze na stacji za chwilę benzynowej, bo muszę benzyny trochę dotankować z kolei, bo jest za mało. E, a później jadę na dworzec wschodni i wsiada pasażer z BlaBlaCara, który jedzie do Kielc po drodze, więc go wysadzę w Kielcach. No i co? I później jadę właśnie w kierunku Sędziszowa, Świętokrzyskie, no i ten. Tam jeszcze zostanę do jutra. Zobaczymy, jak to wszystko będzie przebiegało. Podsumowanie tego vloga jako takie zrobię, jak będę już na wsi. I jestem już na wsi. Po drodze padał deszcz w ogóle, rozpadało się. Teraz jeszcze trochę tak pada. Czekam, bo nie dzwoniłem do e, mamy i do siostry. Jakoś tak po prostu myślałem, że będą tutaj siedzieć, bo nie ma pogody, tak? A oni akurat są w Sędziszowie. No i e, minęliśmy się, tak? Także trudno. Muszę na nich tutaj zaczekać, bo nie mam kluczy. Nie, nie otworzę sobie. E, no i co? Podróż była dobra. E, tego klienta z BlaBlaCara odwiozłem do Kielc. Gdzieś go tam wysadziłem, gdzie, gdzie chciał, zapłacił, wszystko było ok. Wyjeżdżając z Kielc zatankowałem jeszcze benzyny, bo nie było już tak za wiele. No i co? No i dojechałem tutaj, tak? Zobaczymy, co będzie się działo, jak będę spędzał jeszcze czas. Uważam, że w Warszawie było super. Super spotkanie z Kasią, z Agnieszką i w ogóle, no, fajne przeżycie, naprawdę. Także yy, tak, z tego miejsca podsumuję tak gdzieś tego vloga, bo nie ma tutaj co więcej przedłużać. Wy napiszcie wasze komentarze, co uważacie i tak dalej. Tu się jeszcze będzie działa jakaś akcja dzisiaj na wsi, jutro zobaczymy, jakie będą plany. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę, no i widzimy się w następnych filmach. W ogóle to oprócz tego deszczu to powiem wam, że takie ochłodzenie się zrobiło. Jest siedemnaście stopni, aż ubrałem bluzę, bo to jest jedyna bluza, jaką w ogóle wziąłem do Polski, <laughs> bo no nie spodziewałem się, że może być taka pogoda, ale zawsze miałem gdzieś tyle w głowie, że weź jakąś bluzę do Polski, bo to jest Polska, tam nie będzie to jak w Rumunii i ten. No i dobrze, że przynajmniej tą jedną wziąłem, bo jest naprawdę chłodno. Także dobra, tyle z mojej strony, żegnam się z wami, do zobaczenia, pa pa.